Możesz wejść.
Czar zaczyna działać. Po raz pierwszy w historii na Disney D V D.
Ale wiecie co? Tutaj jest coś napisane. Tylko yy, trudno odczytać.
Dziesięć tysięcy lat można dostać skrętu szyi. Nie ma takich dwóch jak jeden.
Zobacz ten niezwykły, pełen fantastycznej magii świat. Aladyn. Wydanie specjalne. Po raz pierwszy na Disney D V D.